Gdy słońce nieśmiało po niebie się krząta, a na zegarze wybija dziewiąta, zbudzony chyba niedzielnym amokiem wyskakuje z łóżka uśmiechnięty chłopiec. Szczoteczką po zębach kręci piruety, na stopy pośpiesznie naciąga skarpety, wgryza się w bułkę, by już za chwileczkę znów chwycić w dłonie swą komóreczkę. I w okamgnieniu, uwierzcie na słowo, może być całkiem inną osobą, odkrywać światy tajemnic pełne, pokonywać smoka i ocalić królewnę, przeżywać przygody, być bohaterem. Oto jak pragnie spędzić niedzielę. Na taką podróż nie trzeba biletu, gdyż jest to cudowny świat internetu. Chłopiec żwawo ruszył przed siebie, aż zatrzęsły się liście na magicznym drzewie. Przemierza więc góry, lasy, doliny, podziwia uroki tej pięknej krainy, gdzie jednorożec do kwiatka się wdzięczy, a koty wszędzie latają na tęczy. Lecz poza nimi, świnką w kagańcu, ten świat ma wielu innych mieszkańców, co krzyczą donośnie wciąż słowa nowe, chcąc wciągnąć chłopca w prywatną rozmowę. Przyjrzał się dobrze wszystkim postaciom, pomyślał, tutaj na pewno znajdę przyjaciół. Skakał więc chwilę z tematu na temat, pogadał o czymś z dziewczynkami dwiema, aż w końcu trafił na czterech natrętów wylewających w sieci wiadra hejtu. Nie dla mnie, stwierdził, taka rozmowa. Od tego, co słyszę, aż boli mnie głowa. Wyrusza dalej, już bez ociągania. Tam, gdzie czekają go nowe wyzwania. Dociera w końcu na dróg rozstaje, wciąż rozmyślając, co robić dalej, gdy prostsza wydaje się być jedna droga. Na obie wieńczy ta sama nagroda. Po co się męczyć i trudzić na marne? Wybiorę tę dolną i tak skrzynię zgarnę. Jak pomyślał, tak zrobił. Lecz co powie na to, że wiąże się to z wysoką opłatą? Jak tylko to spostrzegł, zamknął skrzyni wieko, gdyż druga darmowa była niedaleko. Pomęczy się trochę, uniknie opłaty, by nie narażać rodziców na straty. Nagroda zebrana i czas ruszać w drogę, lecz którą tym razem wybrać odnogę?
Znów jedna łatwa, lecz zda się zwyczajna, może trudniejsza okaże się fajna. Świat ten wydaje się jednym z ciekawszych, choć pełno jest wokół znaków ostrzegawczych. Nasz dzielny bohater to nie mały chłopczyk. Znajdzie coś dla siebie wśród stron dla dorosłych. Okolice szybko stają się ponure. Droga wciąż trudniejsza i tylko pod górę. Pora zakończyć tę nudną przebieżkę. Sam nie wiem, dlaczego wybrałem tę ścieżkę. Pomyślał chłopiec, po czym w mig zawrócił. A świat dla dorosłych bez żalu porzucił. Przekroczył bramy cukierków kopalni i dotarł tą drogą do wielkiej zjeżdżalni, którą, mijając przedziwne machiny, prześlizgnął się wprost do kolejnej krainy. W miasteczku, co pięknym kwiatem rozkwita, jakaś przedziwna postać go wita. Wygląda jak dziecko, lecz cóż to o rety, tym dzieckiem ktoś straszny steruje niestety, że każdy tu miły to nie jest zasadą, bo często to potwór za przyjazną fasadą. Taki przyjaciel nie będzie życzliwy, gdy od początku jest nieuczciwy. Pomyślał chłopiec i biegnie już dalej, mijając po drodze wysoką falę, gdy przetak przed siebie po chwili spostrzega kolejną tabliczkę, co o czymś ostrzega. Nie czyta jej jednak, tylko omija, bo okolice mgła gęsta spowija. Chłopiec przystaje i krzyczy: o rety, tu chyba już kończą się internety. W ciemnościach wymacał kawałek sznurka, a balon zabrał go z tego podwórka. Została już tylko droga do góry, wyżej niż drzewa, po same chmury. I nową przygodę pewnie przeżyć by zdołał, gdyby nie alarm, co na obiad go wołał. Więc pamiętajcie wszyscy na świecie, gdy surfujecie po internecie, bądźcie rozważni i róbcie to z głową, aby ten czas był miłą przygodą.